I otrzymam widzowie z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie o przedmiotach nowych z The Armory Passa, bo są już na rynku. Także can't wait, żeby opowiedzieć co i jak. Zapraszam do oglądania, zapraszam was na stronę skinsmonkey, bo tutaj swoje skiny oczywiście możecie wymienić. Z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonusik darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty trzydzieści pięć procent. Także serdecznie was tutaj zapraszam, wpadajcie na stronkę. Masa skinów do wymiany, więc na pewno coś wybierzecie ciekawego dla siebie. Wpadajcie, polecam. E, link w opisie. A my przechodzimy do mm, omawiania tego, co się dzieje na rynku, bo tak jest. E, mamy przedmioty już z The Armory Passa, te nowe e, na rynku społeczności, czyli naklejki i czarmy. E, no i sprawdzamy, co po ile chodzi. Generalnie e, no to są jeszcze dobre ceny, więc jeżeli ktoś z was, z was coś ma, minął ten trade ban, to pamiętajcie, żeby to od razu sprzedać. E, bo no nie wiem, obstawiam, że za... E, obstawiam, że albo teraz, tak za dwa trzy dni, mm, jak się te ceny trochę uspokoją, będzie można kupić po fajnych cenach i później flipnąć, to jest to, o czym mówiłem ostatnio, e, albo po prostu e, kiedy, kiedy te mm, ceny już sobie później opadną, jak już trochę pobędą w grze te przedmioty. To bardzo dobre przykłady, myślę, będą na Charmsach, e, szczególnie w sumie na Charmsach bym powiedział, więc to myślę, że jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, aż one e, zaczną tanieć. E, w co warto, w co nie warto. O tym będzie jeszcze osobny film, na razie jest tylko i wyłącznie przegląd tego, co się w ogóle tutaj zadziało. E, także przejrzymy sobie trochę, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. I zobaczcie sobie, że tych przedmiotów jest dużo. Mimo wszystko e, jest ich dużo. Chciałbym znaleźć tą przywieszkę, którą wam pokazywałem w odcinku, gdzie przedstawiałem te przedmioty. E, tą taką przelewaną. E, s-, jestem ciekawy, ile ona kosztuje i chyba to mnie najbardziej interesuje z tych wszystkich. Także poszukamy jej sobie, jeżeli jej nie znajdę, no to po prostu posłużę się mm, Googlem i wpiszę ją. I chyba tak zrobimy, bo to będzie szukanie igły w stogu siana. No, na pewno osiemdziesiąt groszy by nie kosztowała. Eee, dobra. C S dwa Armory Pass New Charms. Zobaczymy, czy to się tak wyświetli. Powinno być. Jest. E, dobra, jak to się... Okej. Butane Body. But... No co jest? Butane Body. Okej, okej, no dobra, tutaj cena jest niezła, także jeżeli ktoś z was ma taką, takiego Charmsa, no to yy, jak najszybsza sprzedaż. O, no ja nie wiem, ile on może kosztować, tak szczerze. Te drogie charmy z y, Z tych, w cudzysłowie, starych charmów z Armory Passa, no to chodzą po jakieś dwie stówki, te noże na przykład w różnych patternach. One potrafią swoje kosztować. O, i tak ona już spadła dosyć mocno. O, nie ma ofert w ogóle. Są tylko buy ordery, to ciekawe. No jak to nie ma ofert, jak jest siedemdziesiąt siedem? Właśnie tak jakoś mi się zapaliła lampka. No jak widzicie, o, dobra, są, są. Czyli się nie załadowało. No nie, są. Eee, trzysta dziewiętnaście, okej. To będzie jeszcze spadać, także polujcie sobie. No i jeżeli macie, to oczywiście sprzedawajcie. A w co, e, co będzie można fajnie flipnąć, e, opowiem najprawdopodobniej na dniach. Także śledźcie kanał, subujcie, trzymajcie się. Yo!